Я сьогодні купила собі таку книжку, прочитаю вам польською, переклад буде під низом українською. Torcik bezowy, składniki. Beza, pięć białek, jedna druga szklanki cukru, jedna i jedna druga, jedna łyżka mąki ziemniaczanej, jedna łyżeczka soku z cytryny, bita śmietana, pięćset gramów śmietany, trzydzieści sześć procent, sześć łyżek cukru, dwa opakowania usztywniacza do śmietany, sto gramów borówki amerykańskiej, beza. Białka ubić, sposób przyrządzania. Beza. Białka ubić dodając cukier. No бачите, складненькі слова. Dodać sok z cytryny, mąkę i delikatnie wymieszać. Pianę podzielić na dwie części. Na papierze do pieczenia odrysować dwa koła o średnicy około dwudziestu trzech centymetrów i rozsmarować w nich powstałą masę. Piec w nagrzanym do temperatury sto dziesięć stopni w piekar- Celsjusza w piekarniku z termoobiegiem przez dwie trzy godziny aż do wyschnięcia blatów z piany. Bita śmietana. Śmietanę ubić dodając porcjami cukier i usztywniacze. Krem podzielić na dwie części. Do jednej dodać borówki, delikatnie zmiksować. Torcik bezowy. Masę rozłożyć na jednym z blatów i przykryć drugim. Drugim. Dowolnie udekorować. Udekorować. Можете не тільки вчити польську, але і вчити слова, але й готувати, так? Ось ці рецепти, тортики. За моїми курсами і аудіокурсами зможете вчити одночасно і вимову, і граматику, і нові слова три в одному. Все за посиланням в описі профілю, всього є дуже-дуже багато, дуже довго над цим працюю. Купуйте, приєднуйтесь, чекаю вас.